Szanowni Państwo, walka z epidemią to nierówna walka. To nierówna walka również na polu gospodarczym. Tutaj państwo zaangażowało ogromne środki w ratowanie polskich firm, ale też we wsparcie ich ekspansji zaraz po pandemii, kiedy w 2021 roku będziemy chcieli mieć najlepsze pozycje startowe do ekspansji na rynku, do ekspansji również eksportowej. Dzisiaj tutaj nie tylko miałem możliwość obejrzenia bardzo ciekawej firmy produkcji różnego rodzaju elementów wystawienniczych, ale także mogłem na konferencji z przedsiębiorcami porozmawiać o ich wyobrażeniach o dalszych miesiącach, o tym, co oni potrzebują. I bardzo się cieszę, że mogłem usłyszeć, jak zadziałały do tej pory nasze instrumenty finansowe. Na przykład pani Aneta Biernat, pani prezes, opowiedziała o tym, że rozpoczęli nową produkcję, w tym też produkcję środków ochrony fizycznej związanych z epidemią i ruszają z eksportem. Pan Piotr Nejno mówił o tym, że nasze produkty Agencji Rozwoju Przemysłu leasingowe, związane z leasingiem, związane z umożliwieniem lepszej obsługi operacyjnej rat bądź zaciągania nowych zobowiązań pod modernizację bazy, w tym przypadku bazy maszyn budowlanych, sprawdza się dobrze. Pan prezes Tomasz Janik użył takiej metafory, pan prezes Polskiego Towarzystwa Gospodarczego, że nasza tarcza finansowa dla jednych była szczepionką, dla innych lekarstwem, dla jeszcze innych to były witaminy. I drodzy Państwo, rzeczywiście wiem, bo z wieloma przedsiębiorcami rozmawiam, że dzięki Wam i dzięki wsparciu ze strony państwa tarczy finansowej, tej finansowej bazuki, którą uruchomiliśmy, udało się uratować 3 do 5 milionów miejsc pracy. 3 miliony miejsc pracy z tarczy finansowej, a licząc wszystkie nasze instrumenty leasingowe, eksportowe, kredytowe, gwarancyjne, inwestycyjne, około 5 milionów miejsc pracy. I to jest ta najlepsza wiadomość, którą możemy dzisiaj pokazać na tle Unii Europejskiej. Mamy drugie najniższe bezrobocie w całej Unii Europejskiej. Tylko nasz południowy sąsiad, Republika Czeska, nas wyprzedza. To, że potrafiliśmy ocalić miejsca pracy, a w sytuacji podobnej znajdująca się Hiszpania, podobnej ludnościowo do nas, dzisiaj rejestruje jedne z najwyższych poziomów bezrobocia w Unii Europejskiej, około 4 miliony ich mieszkańców. A więc w tej nierównej walce będziemy na pewno razem z przedsiębiorcami. Jesteśmy przekonani, że przedsiębiorcy muszą mieć wsparcie ze strony państwa. Także ta firma, o czym być może powie jeszcze za chwilę pan prezes Wójcik, otrzymała wsparcie około 1 600 000 na utrzymanie miejsc pracy i dzięki temu udało się te miejsca pracy w ogromnej większości, ogromnej, ogromnej większości zachować, przechować i dzisiaj przygotowywać się do ekspansji. Drodzy przedsiębiorcy, drodzy pracownicy, nie możemy przewidzieć, kiedy do końca możemy pożegnać, będziemy mogli pożegnać już problemy z epidemią, ale mogę obiecać Państwu, że państwo polskie nie pozostawi przedsiębiorców, nie pozostawi pracowników samym sobie. Będziemy w tej tarczy jesiennej, którą dzisiaj mamy już rozkręconą, wspierać najbardziej pokrzywdzone branże, ale też wiele innych firm, nie tylko w tych branżach całkowicie zamkniętych. Będziemy je wspierać, bo te firmy, które będą najlepiej przygotowane do ofensywy, do ekspansji, zaraz jak szczepionka, ta już szczepionka na wirusa zadziała. Mam nadzieję luty, marzec, kwiecień będzie już działała szczepionka w coraz większej części populacji. Te firmy, które będą najlepiej przygotowane i te państwa, które będą najlepiej przygotowane, będą miały najlepsze wyniki finansowe, najlepsze wyniki inwestycyjne i przede wszystkim najlepsze wyniki gospodarcze, a w ślad za tym również wyniki dla pracowników w roku 2021 i 2022. I tego scenariusza się trzymamy. Po to będę teraz bardzo dużo rozmawiał z różnymi branżami, z różnymi przedsiębiorcami, aby szczegółowo rozpoznać ich bolączki, ich problemy i przez te 100 dni odpowiedzialności, 100 dni odpowiedzialności, które są przed nami, przeprowadzić gospodarkę polską w najlepszym możliwym kształcie, zwłaszcza w porównaniu do tych trudnych turbulencji gospodarczych, w które wpadła Europa i wpadł cały świat.